No dobra, zaczniemy od ciastek. Prościzna. Już się robi. Nie mogę nic obiecać, ale spróbuję. Jak się tym posługiwać? Do czego służy to kółko? A z wałkiem sobie poradzę. Kochanie, nie tak się to robi. Spójrz, pokażę ci. Rozwałkuję cienko ciasto. Następnie wycinam kółka i układam na blaszce. A teraz do piekarnika. Nic mi nie wychodzi. Mam pomysł. Ciastka są okrągłe, prawda? Można więc po prostu wyciąć z ciasta koło i się nie rozdrabniać. A najważniejszy składnik to skittlesy. Takie ciastka to ja lubię. Dobrze się spisałaś, kochanie. A jak się mają moje ciasteczka? Nie skłamię, jeśli powiem, że są idealne jak zawsze. Zostawię to bez komentarza. Moje ciastka to dzieło sztuki. Od razu widać rękę mistrza. Wystarczy spojrzeć. Robię niesamowity domek z piernika. Przy okazji dzięki za pomysł. Dach zamierzam ozdobić skittlesami. Wykończenie? Cukier puder. I domek wygląda jak przysypany śniegiem. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To nie dla ciebie. Ojej. Twoje ciastko. Kurczę, muszę szybko je wyciągnąć z piekarnika. Może da się jeszcze uratować. Ojej. Chyba jednak nie. To niby jest ciastko? Nie jestem pewna, czy można to jeść. Ale co my tu mamy? Wow, to jest mega domek z piernika. Jaki piękny, jaki smaczny. Mm, jest przepyszny. Myślę, że mamy zwycięzcę. Nie mogło być inaczej. Jestem przecież profesjonalistką. Teraz mam ochotę na burgera. I to szybko.
Okay.
Dam radę to zrobić. Chociaż może i nie. Czy to jest surowe mięso? Fu, to obrzydliwe. Wiem. Zamiast tego obrzydliwego mięsa można użyć pysznego kremu czekoladowego. Będzie świetne. Super. A co tam robią pozostali? Te bułeczki są takie aromatyczne. Ale trzeba je podpiec. Chrupiąca skórka to podstawa. Co ty wiesz o chrupiącej skórce, babciu? Raz, dwa i burger prawie gotowy. Imponujące, ale w burgerze najważniejszy jest soczysty kotlecik. Zrobię go z mięsa mielonego. I gotowe. Teraz musi się troszeczkę przysmażyć.
O matko boska! Kochanie, co ty wymyśliłaś? Spokojnie, babciu, wszystko pod kontrolą. Pomyślałam, że podpiekę troszkę pianek i urozmaicę swojego burgera. A teraz czas na żelki. Na wierzch bułeczka i mocno dociskamy. To wszystko. No i jak? Jaki jest sens tego konkursu, skoro i tak to ja zrobię najsmaczniejszego burgera? Spójrzcie tylko. Dodam bekon. Mięsa nigdy za wiele. Teraz wystarczy dodać tylko sosu, warstwę warzyw, ser i mięso. Jedna warstwa to troszkę mało, prawda? Zrobimy kilka. Będzie rewelacyjnie. No proszę, jestem zdecydowanym faworytem w tym challenge'u. Wyszło super. No ja nie zamierzam przegrać. Starannie ułożę składniki. A teraz sosy. Nie będę skąpić. Na wierzchu położę bułeczkę. Cóż za piękny burger. Ja też będę miała złocistą skórkę. Ojej, prawie zemdlałam. Babciu, nie martw się, patrz jak świetnie mi wyszło. Tadam! Ojej, ale rozmiar! Wielopiętrowy burger wygląda mega apetycznie. Mmm, jaki soczysty. Ekstra! Teraz ty, kolego. Ups, no i rozpadł się. Nie szkodzi, mam przecież jeszcze jednego burgera. Wygląda naprawdę dobrze. Spróbujmy. Ojej, to żelki! I Nutella. Świetne połączenie. Ale burger szefowej kuchni wygrywa. Gratulacje. Co? To niesprawiedliwe. Tym razem chcę nuggetsy. Dacie radę? To proste. Babciu, pobudka. Patrz, Jennifer chce nuggetsy.
Okay.
Już, już. Najpierw trzeba wlać troszkę oleju na patelnię. O, babciu, podzielisz się ze mną olejem? Dziękuję. Dziwne, dlaczego nic nie leci? Muszę mocniej potrząsnąć. No dalej. Ojej, coś poszło nie tak. No kto tak robi? Najważniejsze to, żeby było smacznie, dlatego zawsze gotuję z miłością. Kurczaczka trzeba zapanierować. Rozbełtam jajko, maczam w nim kawałki kurczaka, a następnie otaczam w bułce tartej. No idealnie. Teraz można smażyć. Jakie to apetyczne.
Mmm, i ten aromat! Chciałabyś spróbować, co? Nie ma mowy. Jestem zajęta. Moje nuggetsy będą wyjątkowe. Popatrzcie, wyglądają niczym kawałki złota. No i oczywiście podanie musi być spektakularne. Nie chce mi się tyle szykować. Skorzystam z gotowych. Zawinę nuggetsy w ser, a potem zrobię najpyszniejszą panierkę z Cheetosów. Tylko najpierw muszę im spuścić lanie. Kochanie, uważaj, nie tak mocno. Ojej. Chyba wystarczy. Zobaczmy. Świetnie, teraz obtoczę nuggetsy w Cheetosach i na patelnię. Będą niesamowite. A może sama je zjem? Prawie zapomniałam, nie ma nuggetsów bez sosu. No teraz jest idealnie. Ojejku, to wygląda tak fajnie. Czy to złoto? Smakują zwyczajnie. Dobra, spróbuję innych. Te mi się podobają. Ale zostały jeszcze jedne. Czerwone. Wspaniale. Ojej, tu jest ser. To zdecydowanie zwycięzca. Jupi, wygrałam! Brawo ja, brawo ja! Umiecie zrobić pizzę? Czekam. Nie ma problemu. Też bym chętnie ją zjadła. A, pizza, mogę ją zrobić. Potrzebuję sosu pomidorowego. Wyłożę troszkę na ciasto i delikatnie rozsmaruję łyżką. A teraz ser, no i oczywiście kiełbasa. Nie chcę przerywać, ale... Patrzcie, jestem szefem kuchni! Latające ciasto! Nie martw się, kochanie. Masz, dam ci nowy kawałek. Dziękuję, babciu. O, już wiem. Żaden nudny sos pomidorowy, tylko krem z marshmallows. Nabieram całą łyżkę. Właśnie tak. A teraz Skittlesy. Z nimi wszystko jest smaczniejsze i bardziej kolorowe. No, już prawie gotowe. Od razu widać rękę amatora. Moja pizza będzie najlepsza. Koniec z nudnym białym ciastem. Zabarwię je, żeby było bardziej spektakularne. Co ona wyprawia? Stać mnie na jeszcze więcej. Teraz rozwałkuję ciasto. Musi być pokryte aromatycznym sosem pomidorowym. Dzięki temu pizza będzie smakowała jak w najlepszych włoskich restauracjach. Na wierzch dorzucę troszkę sera. Idealnie. A teraz czas na krewetki. Dorzucę jeszcze kilka małż. To będzie prawdziwe danie dla smakoszy. Teraz trzeba je tylko upiec.
Nie wytrzymam, zaraz zasnę. O, już? No w końcu. Nasze pizze są gotowe. Bellissimo. Jak apetycznie pachnie. No całkiem nieźle. Przyjrzyjmy się, co my tu mamy. Jak ciekawie to wygląda. Fuj, co to jest? Czy to owoce morza? Krewetki? Nie będę tego próbować. A to wygląda bardziej interesująco. Skittlesy. No, wygląda lepiej niż smakuje. Ale ta pizza wygląda wspaniale. Jak pachnie. Mmm, smakuje niesamowicie. To jest zwycięska pizza. Gratulacje, babciu. Dziękuję. Zasłużona wygrana. Moja pizza była lepsza. Bez komentarza. Proszę pokazać bilet. Świetnie. A co to jest? Żadnych zwierząt w samolocie. O nie, przecież nie mogę tu zostawić mojego króliczka. Mam pomysł. Schowam go pod kapeluszem, nikt go nie zauważy. Jestem geniuszem. Pies zostaje. Tu będzie bezpieczny. Kto następny? Proszę bardzo. Moje dokumenty. W porządku. Sprawdzę, czy nie ma pani przy sobie żadnych zwierząt. Nie da się oszukać tego skanera. Królik! Nie wejdziesz z nim na pokład. Proszę go nie zabierać. Nie martw się, tutaj będzie bezpieczny. Może pani wejść. To nie fair, jest mi tak smutno. Mam pomysł. Dzień dobry. Dzień dobry. A kto się kryje pod tym kapeluszem? Nikt. Chociaż jeśli zrobię czary mary, pojawią się paszport i bilecik. No jak pan to zrobił? Kto się jeszcze tam ukrywa? Pusto. W porządku, można wejść. Dziękuję. Niezła sztuczka. Witamy na pokładzie naszych linii lotniczych. Co za tajemnicza postać. No hej, co się tak smucisz? Mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? Chciałaś lecieć ze swoim króliczkiem. No to proszę. Wow, jak ty to zrobiłeś? Dziękuję. Polecam się na przyszłość.
Bilecik poproszę. Zapraszam do samolotu. Dziękuję. Dokąd to? Dzień dobry. Spieszę się do samolotu. Mam tu coś dla dziecka, proszę, maluszku. Co? Pies zamiast dziecka? Żarty sobie robisz? Przepraszam. Nigdzie pani nie poleci. Dobrze. Czego to ludzie nie wymyślą? Także chotką sam się pobawię. E, oto mój bilet. Okej, wszystko w porządku. Chwileczkę. Zwierząt nie ma. Zapraszam. Dzięki. Momencik. Ma pani świnkę morską w plecaku. Tak nie wolno. Zwierzęta nie mają wstępu na pokład samolotu. Zrozumiano? Proszę wyjść z kolejki. Porażka. Nie można wchodzić ze zwierzętami? Co będzie z moją żabą? A gdyby tak ukryć ją w książce? To świetny pomysł. Dobrze, że mam przy sobie nożyczki. Za chwilkę wytnę miejsce dla mojego małego kumpla i polecimy razem. Właśnie tak. Ej, ostrożnie! Przepraszam, to było niechcący. Cześć, żabko. Jak ci się podoba mój pomysł? Siedź tu cichutko, tak żeby nikt ci nie znalazł. Dzień dobry. Oto mój bilet. Wspaniale. Jeszcze tylko skaner. Dobrze, proszę. Wszystko w porządku. Udanej podróży. Ojej, tak miało być. Witamy na pokładzie naszych linii lotniczych. Super! Mój plan się powiódł. Ojej! Wszystko w porządku? E, oczywiście! Moja żabka ma się świetnie. Możesz już wychodzić, kochanie. Brawo. Co? W samolocie jest żaba! Zabierzcie ją ode mnie! Proszę, to mój bilet. Jak się masz, kochanie? Proszę. Masz papugę. Nie można wnosić tego na pokład. Zostanie ze mną do twojego powrotu. Ale jak to? Do bani takie zasady. Słyszałeś to? Nie można wnosić zwierząt. Co z naszym kameleonem? Mam pomysł. Co? No dobra. Proszę, dokumenty. Mogę wejść? Oczywiście. Miłego dnia. Ukryjemy go pod kocem. Super.
Dzień dobry. Proszę nas wpuścić do samolotu. Mój brat złamał nogę. Współczuję. Poproszę bilety. A, no tak, zapomniałam. Chwileczkę. Już, już. Tutaj. Co to było? Jak łaskocze! On się przemieszcza zamiast siedzieć spokojnie. Chyba nie wytrzymam. Mam łaskotki. Uspokój się. Patrzę na ciebie. O co chodzi? Proszę mi to pokazać. Kameleon? Nie wpuszczę was z nim. No dobrze, dobrze, przepraszam. Czyli on nie może chodzić, tak, oszuści? Kłamcy! Chwileczkę. Mamy tu żelazną zasadę, żadnych zwierząt. O rany. Tak bardzo chciałam polecieć ze swoją szynszylą. Proszę ją tutaj zostawić, ona nie poleci. Kolejny przestępca. Możesz wchodzić. Szczęśliwej drogi. Ojej, nie chcę lecieć bez swojego przyjaciela. Wiem. Pozbędę się tej kamizelki. Zagnę Panamę. A z wędki zrobię smycz. Założę ciemne okulary i no właśnie, poprawię moje zdjęcie w paszporcie. Tak, żeby mnie nie rozpoznał. Oto i ja. Niewidoma dziewczyna i jej pies przewodnik. Jestem mistrzem metamorfozy. Gdzie ten samolot? Chwileczkę, jesteś niewidoma? Masz bilet. Pokaż proszę. Oczywiście, trzymaj. Zobaczmy. No, wygląda na to, że wszystko w porządku. Zapraszam na pokład. Proszę. O nie! Stój! Czekaj! Co to było? Nie jest niewidoma? Do kogo ja mówię? Nie wolno tak! Przestań! Dokładnie. Proszę opuścić lotnisko. Proszę, nasze bilety. Muszę sprawdzić zdjęcie, chwileczkę. O rety, jaka ślicznotka. To dziewczyna moich marzeń. No wow. Ale laska. Dzień dobry, przystojniaku. Dzień dobry. M- mogę wejść? Oczywiście, proszę. Dziękuję. Miłego lotu. Wow. No w końcu jestem w samolocie. Ale rozmiar! Co? Jestem na miejscu, więc mogę wyjąć moje zwierzaczki.
O mój Boże, co to ma być? Chomiki? Co za pech. Mówiłam, że polecicie ze mną. Miłego lotu. Nie spóźniłam się? Oto mój bilet. Dobrze. Dokumenty okej, a co tam masz? Kotek? Niestety zwierzak nie poleci, takie są zasady. Ale jak to? Wiem, co zrobić. Proszę podtrzymać głowę prosto. Wyżej nie, niżej. Co ty robisz? Jestem słynną fotografką. Mogę zrobić ci zdjęcie? No pewnie, chwileczkę. Poprawię tylko krawat, jestem gotowy. Trzy, dwa, jeden. Cyk! Ojej, flash mnie oślepił! Świetnie. Póki nie widzi, szybko schowam kociaka do etui od aparatu. Teraz polecimy razem, kochanie. Nie zostawię cię tutaj. Właśnie tak. A to dla ciebie. Dziękuję. Proszę się pospieszyć, samolot zaraz odlatuje. Ojej, zdążyłam. Jesteś tutaj, kochanie? Wspaniale. Zobacz, jak tu fajnie. Ekstra. No w końcu widzę. Co? A gdzie jest kotek? Tak nie można. Stój! Kurczę, udało jej się. Przywieziemy ci magnesik z podróży. Nie, wypuśćcie nas. Oj, co to jest? Mia, spójrz. Tam są kłódki. Jeden, dwa, trzy, cztery, siedem. Aj!
Oh my God.
Coś tam jest. Trzeba to sprawdzić. Hmm. Może pociągnijmy za tę linę? No dobra. Ciekawe, co tam będzie. Wow, to skittlesy. Wiadro pełne cukierków. Ale to jest dobre. Mia, sprawdź swoje wiaderko. Zaraz się dowiemy, co jest w moim. Mam nadzieję, że też słodycze. Orety, co to jest? Fuj!
Oh my God.
Wyglądasz przezabawnie. Masakra. Ale zaraz, coś tu jest. Mari, to klucz. Zaraz się stąd wydostaniemy. Do której kłódki pasuje? Chyba do tej. Tak, zgadza się. Przytulasek? Oj, lepiej nie. O, następne zadanie. Trzeba sprawdzić, z czym mamy do czynienia. Kto tworzy? Kamień, nożyce, papier, ty!
Oh.
No dobra, zobaczmy. Co to jest? Aj! Tam są robaki! Uspokój się, przecież cię nie zjedzą. Musimy zdobyć klucz. Dobra. Fuj, masakra, obrzydlistwo. Mam. Ale co to jest? Nie wygląda jak klucz. Trzeba to sprawdzić.
A, już rozumiem. To kod od drugiej kłódki. Widzisz? Otworzyła się. Hurra, mamy to! Ciekawe, co nas teraz czeka. Patrz, pudełko, z którego wystają słomki do koktajlu.
Yummy.
Nie chcę tego pić. No dobra, ja pierwsza. Fu, to jest obrzydliwe. Nie da się tego pić. Dawaj, Mari, teraz ty. Wow, to jest naprawdę dobre. Pycha, chcę jeszcze. Co jest? Poczęstujesz mnie? Nie, to moje. Ach, jakie to pyszne. Ale klucza nie ma. Musi być w twojej szklance. No nie. Dobra, czego się nie robi dla wolności.
Hmm.
O! Jest i kluczyk. Znalazłam go.
Oh.
Pospieszmy się i otwórzmy trzecią kłódkę. Hurra, świetny z nas zespół. Co to? Otworzysz? Nie. Znowu muszę zaczynać.
Oh.
O, to czekoladowa babeczka z orzechami.
Awesome!
Jaka pyszna. Mm. Ej, Mija!
Oh.
Dobra, moja kolej. O, jakiś pistolet. Ciekawe, jak działa. Ej, uważaj z tym! Nie martw się, trzymaj.
Hmm.
I jak to działa? Dziwny jakiś. Dobra, nie mamy czasu. Otwórz ostatni sejf. Sprawdźmy. Fu, to kawałek śmierdzącego sera. Zaraz zwymiotuję.
Oh.
Wiem, co z nim zrobić. Ojej, zamienił się w tęczowy tort. Tylko spójrz. Z chęcią go zjem. Jest pyszny. A ja? Oczywiście. Proszę bardzo, masz połowę. Mniam, mniam. Ups. Co się dzieje? Zadławiłaś się? Pomogę ci. Mija, to klucz. Hurra! Pospieszmy się i otwórzmy kłódkę. Super, znowu nam się udało. Jeszcze raz? Zobaczmy, co tam jest. Czas na wyliczankę. Ene, due, rike, fake. Co, ja? No dobra. Ojej, tam coś się rusza. To mysz! Boję się myszy! Dobra, wdech i wydech. Spokojnie.
Znalazłam. Znowu jakiś kot. Kłódka numer pięć. To było łatwe. Do dzieła. Znowu słomki.
Yummy.
Może tym razem dostanę coś smacznego. Zaczynam. No dobra. Wow, to kola! Uwielbiam kolę. Ale klucza w niej nie ma.
No.
No to teraz ja. Fuj, co za ohyda.
What?
Nie dam rady tego pić.
Bingo!
Ale mam pomysł. Wezmę magiczny pistolet. Teraz na pewno tam jest coś smacznego. Powodzenia. O tak, to pyszny koktajl. No i co? Nic nie ma. Dobra, żartowałam. Tu jest klucz. Marii, mogę ja to zrobić? Hurra! I następne zadanie za trzy, dwa, jeden. I działamy. Oho! Otwieraj pierwsza.
No.
Nie, twoja kolej. No dobra, co tu jest? Ojej! Co to takiego? Ale cię urządzili! Twoja kolej. Okej, otwieram. O kurcze! Teraz to ciebie nieźle urządzili. O nie, to farba! Czego się śmiejesz? Otwieraj. Nie chcę. Losujmy. Raz, dwa, trzy. Remis. Zrobimy to razem. Oto i on, ostatni klucz. Hurra, wolność nadchodzi. Gratulacje, zdobyłyście ostatni klucz. Pora otworzyć. Tak, udało nam się. Juhu! Wolność!